Rafał Szamburski mieszka we Wrześni. Jest nauczycielem historii w szkole podstawowej nr 6. Oprócz tego jest scenarzystą filmu Wszystko będzie dobrze, a także autorem kilku sztuk teatralnych. Ostatnio napisał wypracowanie nadobowiązkowe z Bohumila Hrabala, które parę tygodni temu wydawnictwo Kropka wydało w postaci książkowej. Książka spotkała się z bardzo dobrym przyjęciem tak zwanego światka literackiego. Wyrazem tego jest przyznanie przez program trzeci Polskiego Radia trójkowego znaku jakości, a także dyskusja w studio TVP Kultura w programie Czytelnia.
Rafał Szamburski. Wypracowanie nadobowiązkowe z Hrabala. Wypracowanie opowiada historię człowieka, który 35 lat spędził w punkcie skupu butelek, stoczył się w alkoholizm, podźwignął się z niego, by osiągnąć życiowy sukces, stając się majętnym człowiekiem, jednocześnie właścicielem zakładu przetwarzającego surowce wtórne. Wypracowanie napisane zostało w pierwszej osobie. Słuchaczem tej opowieści jest tajemnicza pani doktor, z którą bohatera niebawem ma połączyć więź małżeńska.
Ta książka oprócz różnych innych przyjemności dostarczyła mi pewnego wspomnienia. Otóż przypomniałem sobie, że jako dziecko chodziłem do punktu skupu butelek, żeby oddawać tam flaszki po różnych napojach i jako tako pamiętam tą przestrzeń wypełnioną właśnie skrzynkami i butelkami i pana, który je segregował, odrywał tam kapsle specjalnym urządzeniem, rozrzucał do odpowiednich pudełeczek, no i wypłacał mi wtedy jakąś niedużą kwotę, która jednak starczała na lody na przykład, albo Pepsi-Colę, jeżeli jeszcze wtedy była. Nie spodziewałem się, że z czasem spotkam tego mężczyznę jako bohatera i narratora książki.
Tak, ale jest on niezwykły, ponieważ całym sercem wypełnia swoją pracę i ustawia butelki tak, żeby to było zgodne z szykiem doryckim bądź korynckim i po prostu jest najlepszym na świecie tym człowiekiem skupującym butelki.
No to jeszcze dodajmy, bo on czyta etykiety, próbuje tych alkoholi i zapoznaje się z całą ich historią, więc to jest takie jakby No, poeta archeolog, który gdzieś tam drąży w głąb banał codzienności. Przy czym też chyba od razu musimy o tym powiedzieć, no jakby ten tytuł wymaga troszkę tłumaczenia, czemu akurat wypracowanie nadobowiązkowe z Bohumila Hrabala. No, ta narracja jest rzeczywiście hrabalowska i czy Pociągi pod specjalnym nadzorem, czy wydane niedawno Auteczko, no tutaj jakby dostarcza takich wzorców i językowych, i powiedzmy w konstrukcji postaci. No można powiedzieć, że to jest taka huba przyczepiona do dużego drzewa, ale huba bardzo piękna. Nie chciałbym tego jako jakby zarzut podnosić.
Więc od razu powiedzmy, że i ten tytuł, który wskazuje na pewne źródło inspiracji, i pewna bezpretensjonalność w gruncie rzeczy tego tekstu bardzo świadczą na jego korzyść. Mnie się najzwyczajniej w świecie ta książka podobała.
Tak. Mhm.
Myślę, że jest dobrze napisana, konstrukcja bohatera jest dość utrzymana w pewnych ryzach, jest konsekwentnie zbudowana. Obraz świata zobaczony przez jego filtr, jego wrażliwość, jego obsesje różnego rodzaju też jest jakoś ciekawy. Myślę zresztą, że jest to dobry materiał na monodram i zdaje się, że nawet pan Robert Więckiewicz, który tutaj też reklamuje tę książkę na okładce, ma taki plan, żeby przekształcić to na sztukę teatralną.
Tak, to się idealnie nadaje i o tym autorze jeszcze nie słyszeliśmy, o Rafale Szamburskim, ale tak, natomiast rzeczywiście ta książka pokazuje, że narrację ma po prostu w jednym palcu i przy okazji jest to też opowieść o transformacji, bo co tu się dzieje dalej?
Chyba że jako scenarzyście.
W końcu skupy butelek przestają istnieć, tak jak skupy makulatury, ale nasz bohater dobrze odnajduje się w nowej rzeczywistości, co też jest zaskoczeniem, bo przywykliśmy do takich opowieści właśnie rozmaitych meneli, którzy staczają się albo tę transformację przechodzą jak najgorzej, a tu nie. A tu jest jednak zaskoczenie.
I to zaskoczenie chyba jest jedynym słabym momentem w tej książce, tak mi się wydaje, bo ten happy end jest trochę za dobry po prostu i taki filmowy w gruncie rzeczy, prawda?
No, happy end za dobry, na szczęście on nie jest długi i chciałbym jednak podkreślić, że po prostu autor znalazł jakiś sposób mówienia o tak zwanej Polsce B i też o tym okresie lat 90., który akurat dla tej części Polski był czymś traumatycznym.
Mhm.
No, tu mamy właśnie osobliwą taką wersję American Dream, no. Z chłopa król, to znaczy z tego bohatera, który jednak jest ustylizowany na taką postać naiwną, jakby niekiedy mamy wrażenie pod pewnymi względami życiowo upośledzoną,
Nie no, on jest po prostu trochę opóźniony w rozwoju, ten chłopiec. No.
Znaczy, to jest po prostu synek mamusi, to trzeba powiedzieć od razu, że on...
Utajony homoseksualista, trochę nieudacznik i tym bardziej,
trochę alkoholik.
Ale bardzo sympatyczny
trochę alkoholik i bardzo sympatyczny. Bohater jednej z książek Hrabala chciał zostać sprasowany w skupie makulatury razem z dziełem Immanuela Kanta.
i wrażliwy.
Bohater Szamburskiego zupełnie inny, jak się okazuje, znajduje rozwiązanie i jest tym takie mrugnięcie okiem na końcu tej książki, ale jak sądzę, mrugnięcie też sympatyczne.
Tak, on po prostu odnajduje swoje miejsce w świecie. I w tamtym systemie, i w nowym.
W świecie surowców wtórnych.
A myślę, że o autorze jeszcze usłyszymy.